Siemano! W tym filmiku pokażę Ci pięć pozycji pentatoniki, które pozwolą Ci grać tą skalę po całym gryfie. Wydaje mi się, że większość gitarzystów zaczyna od pentatoniki i poznaje tylko pierwszą pozycję i cały czas jej używa i nie wy- wychodzi w ogóle poza ten schemat. I te solówki grane w pierwszej pozycji są po jakimś czasie dość nudne, bo to jest granie tych samych kilku dźwięków. Jedyne urozmaicenie to może, że ktoś skacze oktawę wyżej i tam gra to samo, ale to na tym się nie kończy. Jest dużo więcej możliwości i właśnie to w tym filmiku chcę pokazać. Pokażę Wam po kolei każdą z tych pięciu pozycji. No i zaczniemy od A-moll, bo to chyba taki oklepany schemat, wszyscy znają, więc dobrze będzie od tego zacząć, ale to działa w każdej tonacji. Po prostu są inne dźwięki, ale te same pięć schematów się powtarzają, więc nieważne w jakiej tonacji się gra, to będzie pasować. A dla celów tego filmiku, no to będzie A-moll. No to zaczynamy. Na temat pierwszego schematu to jest filmików całe mnóstwo i myślę, że tego nie trzeba powtarzać, bo raczej no, zakładam, że wszyscy to znają, ale tak, żeby to mieć z głowy. Taki jest schemat, no i tak się gra. I taka uwaga, ja radzę to grać te, tymi palcami. Żeby nie, nie grać tylko dwoma, nie ograniczać się do dwóch palców, ale zagrać jak są progi ustawione, to tymi palcami. Każdy palec ma swój próg, no to w tym wypadku będzie tak. No dobra, nic skomplikowanego. Przechodzimy do drugiej pozycji. I każda kolejna pozycja będzie się zaczynała od drugiego dźwięku poprzedniej. Czyli jak mieliśmy pierwszą, drugi dźwięk jest tu, no to druga pozycja będzie się zaczynać z tego miejsca i będzie wyglądać tak. I to samo odnośnie palców. Znowu każdy palec ma swój próg. W tym przypadku zaczynamy od drugiego palca, żeby nie grać tego tak. No jak ktoś lubi, to może, ale po co? No bo przy okazji, jak ćwiczymy skalę, to nam się będzie wyrabiać niezależność palców. Więc tak można sobie połączyć dwa ćwiczenia w jednym. Ćwiczenie skal i ćwiczenie palcowania. Bo to się przyda w różnych innych sytuacjach. Na przykład jak będzie trzeba zagrać tymi dwoma palcami coś. No i dobra, to był drugi schemat. Więc znowu bierzemy drugi dźwięk tutaj i z tego miejsca będzie się nam zaczynać trzeci schemat.
Jeśli chodzi o to, którymi palcami gramy w trzeciej pozycji, to tutaj można sobie przyjąć różne kombinacje. Na przykład ja gram tak, ale można też grać, że tutaj przeskakujemy. Więc można sobie zacząć od drugiego i czwartego, albo od pierwszego i trzeciego, byle tego nie grać tylko dwoma. Nie radziłbym, bo nie zawsze będziemy grać tylko te dwa dźwięki. Może będziemy chcieli włożyć jakiś dźwięk po środku i wtedy no, ten palec się przydaje, żeby nie skakać tylko dwoma. Radzę sobie zatrzymywać ten film, jak wyświetla się na ekranie schemat danej pozycji i po prostu sobie zagrać go kilka razy z dołu do góry, z góry na dół i tak dalej. Albo urozmaicić trochę, co nawet jest wskazane, i nie grać z góry na dół i z dołu do góry, tylko zagrać na, na przykład najpierw na jednej strunie, przeskoczyć jedną strunę, później zagrać o strunę wyżej i przeskoczyć znowu. I takie sobie ćwiczenia układać, żeby się nie przyzwyczajać do grania skali z góry na dół i tak dalej, bo później solówki wszystkie brzmią. No i to jak się zagra dwadzieścia tysięcy razy, to już jest bardzo nudne. Ale to taka dygresja, wracamy do tego, czym się zajmujemy. To była trzecia pozycja i jedziemy czwarta. Czyli tak, czwarta będzie zaczynać się od drugiego dźwięku trzeciej pozycji. Tu się zaczyna czwarta. I wygląda tak. No i palce analogicznie do poprzednich. Pierwszy, czwarty, pierwszy, czwarty, pierwszy, trzeci, pierwszy, trzeci, drugi, czwarty, pierwszy, czwarty. Pamiętajcie, każdy próg ma swój palec. I przechodzimy do ostatniej, piątej pozycji. Zaczyna się od drugiego dźwięku czwartej pozycji, czyli stąd się zaczyna i wygląda tak. No i domyślacie się jak palce. Drugi, czwarty, drugi, czwarty, pierwszy, czwarty, pierwszy, czwarty, drugi, czwarty, drugi, czwarty. To może być dość ciężko, jak ktoś nie, nie ćwiczył nigdy gry tymi palcami parzystymi, drugim i czwartym. To może być no, tro, trochę wymagające, ale warto, warto to przejść powoli i wyćwiczyć, bo Po co używać tylko dwa palce, jak się ma wszystkie cztery? No, chyba że ktoś nie ma wszystkich palców, to nie chcę nikogo urazić, ale wykorzystujemy wszystkie palce, które mamy. No i co? I z piątej pozycji, jak zaczniemy od drugiego dźwięku, no to znajdujemy się w, znowu w pierwszej pozycji, tylko oktawę wyżej. Tu było, a tu jesteśmy. I tak sobie można grać po całym gryfie. Więc teraz przejdę po kolei pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta pozycja i zagram każdą z nich po kolei. I jeszcze raz powtarzam, że nie zachęcam do grania pozycji po dźwięku z góry na dół i z dołu do góry. Albo inaczej. Żeby się zaznajomić ze schematem można, ale jak się ćwiczy skalę, jak już wiemy, które dźwięki można, bo są w skali, które nie, okej. Wtedy nie gramy źle. Wtedy próbujemy już pisać jakieś zagrywki, jakieś liki, które będą korzystały z tych dźwięków, ale żeby nie wyrobić sobie nawyku grania skali góra-dół, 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 bo później każda jedna solówka, jaką będziecie próbowali zagrać z tą skalą, będzie wyglądała tak, jak ją ćwiczyliście, czyli poleci sobie, a to nie jest bardzo ciekawe. Jak tworzyć ciekawe zagrywki w pentatonice, może pokażę w osobnym filmiku, bo to nie miejsce i czas teraz, ale co myślę, że warto ćwiczyć, jeśli chce się dobrze opanować te pięć schematów, to improwizować z wykorzystaniem tych pięciu różnych pozycji i przeskakiwać między nimi. Więc nie, nie grać tylko góra, dół, góra, dół, przechodzić do następnej góra, dół, góra, dół, tylko a zagrać sobie parę dźwięków w jednej i przejść do drugiej albo do trzeciej. Tu już jestem w czwartej. No i trafiłem do piątej.
I pamiętajcie, że te schematy się powtarzają po całym gryfie, więc nie gramy tylko odtąd dotąd, ale możemy na przykład iść w tą stronę. No mi się tam zdarzyło kilka razy zagrać dźwięk, co nie był w skali, ale nie był w pentatonice, ale chodzi o to, żeby umieć swobodnie przechodzić po gryfie. Teraz pokażę szybko, jak można improwizować z podkładem z użyciem tych pięciu pozycji pentatoniki. To nie będzie nic skomplikowanego. Cały czas jeden akord, bardzo prosty podkład na, na akordzie a-moll. No i po prostu zagram w każdej pozycji trochę, żebyście zobaczyli, jak można wykorzystać te pięć pozycji podczas improwizacji czy solówki. Zaczynam w pierwszej. To już jest druga. Pierwsza. To jest piąta. Pierwsza. Druga. To była czwarta. I, i przepraszam, trzecia. Do czwartej teraz. Do piątej. No i tak można w kółko. Może to nie była najciekawsza improwizacja ever, ale tu nie o to chodzi, tylko żeby się zapoznać ze schematem, z pięcioma schematami, pozycjami pentatoniki. Mam nadzieję, że ten filmik wyjaśnił Ci zagadnienie pięciu pozycji pentatoniki na gryfie, a jeśli coś jest niejasne, to pytaj w komentarzu, to tam odpowiem. Albo napisz, żebym zrobił jeszcze jeden filmik, tylko nie taki dziadowski, żeby był mniej chaotyczny.
To wszyscy więcej będą mogli z niego zrozumieć. Nie zapomnij zasubskrybować, bo niedługo pojawi się kolejny filmik, w którym pokażę pewną tajemnicę skali pentatoniki na gitarze, którą zdaje się, że nikt nie chce o, nie, o tym rozmawiać. A to jest klucz do ciekawych solówek, do ciekawych dźwięków i brzmień i wszystko bazuje na tych samych kształtach, które dzisiaj poznaliśmy. Więc porządnie się ich naucz, znaj na pamięć i widzimy się w kolejnym filmiku. Do następnego!